Okazję wziąć udział. No i też chciałem Ci tutaj zadać parę pytań takich na temat tego, co się wydarzyło, jaki to wpływ miało. No i właśnie, i tutaj mam do Ciebie takie pierwsze pytanie, bo no to nie jest już Twoja pierwsza sesja Action Learning i chciałbym Ci zadać takie pytanie. Co dla Ciebie było najważniejsze w Action Learning?
Co dla mnie było najważniejsze? Na pewno najważniejsze, jedną z ważnych rzeczy jest spotkanie z ludźmi i rozmowa przez zadawanie pytań i praca na przykładzie, na temacie, który jest z życia wzięty, niewymyślony, czyli na takim rzeczywistym problemie. Nie przykładzie, tylko na rzeczywistym problemie. Myślę, że to jest najważniejsze.
Mhm. Powiedz mi, a co dała Ci ta sesja? No bo akurat w tej sesji brałeś udział jako uczestnik. Co dało Ci Tobie jako stricte uczestniczenie w tej sesji, bo to tak jakby nie do końca był Twój problem, który się pojawił od prezentera.
Tak, nie był to do końca mój problem, natomiast dało mi to dużo do myślenia, dało mi to dużo takiego spojrzenia na problemy innych ludzi swoimi oczami, jak ja bym się czuł w tym temacie, jakbym ja musiał podjąć takie decyzje. I na początku czułem troszkę się jakby nieswojo, natomiast im więcej trwała sesja, tym czułem się z tym problemem jakby, że mógłbym pomóc w tym problemie i przez zadawanie pytań gdzieś tam udało mi się, mam nadzieję, że pomóc Ewie.
Mhm. Powiedz mi, z jakiego powodu warto korzystać z takiej formy pracy?
Z jakiego powodu? Na pewno jest warto korzystać, dlatego że uczymy się nawzajem dużo, przynajmniej tak jak ja, że można od osób dużo, dużo się nauczyć, poszerzyć swoje horyzonty. Myślę, że to jest najważniejsze, że można spojrzeć zupełnie inaczej na swoje problemy.
No i tutaj, Krzysztof, mam do Ciebie ostatnie pytanie. Bo oczywiście Action Learning słynie z tego, że ten element praktyczności, czyli praca na konkretnych problemach, na konkretnych potrzebach osoby, zespołu, bo to zależy od formy, wy akurat żeście pracowali na konkretnej potrzebie osoby. No i to jest tak jakby to kluczowe, nie? Ale z drugiej strony też jest ten drugi obszar, gdzie następuje rozwój. No i tu mam do Ciebie takie pytanie, bo tak jak mówiłem tu wcześniej, to nie jest Twoja pierwsza sesja, ale w jaki sposób uczestnictwo w tego typu spotkaniach rozwija kompetencje na przykład liderskie?
Trzymało? Czy słyszysz mnie dobrze?
Słyszę Cię teraz.
Okej, bo myślałem, że przerwał. W jaki sposób rozwija kompetencje? Każdy z nas pracował nad jakąś swoją, którą chciał jakby kompetencję w tej rozmowie bardziej, nie wiem, bardziej ją wyeksponować. I myślę, że cały czas praca z ludźmi, których w tym momencie ja miałem okazję poznać, rozwija to wszystko, że rozmawiając, słuchając, można się naprawdę rozwinąć w tych tematach, których się udało nam, znaczy, które sobie założyliśmy, że nad nimi będziemy pracować.
Krzysztof, bardzo dziękuję Ci za te parę zdań. Tradycyjnie zapraszam na kolejną sesję. No i jeszcze raz dziękuję Ci bardzo i fajnie, że udało Ci się znaleźć takie miejsce, w którym jest samochód, że możesz sobie tutaj spokojnie porozmawiać, nawet przy problemach z zasięgiem, o których się dużo teraz mówi. Jeszcze raz Ci bardzo, Krzysztof, dziękuję. Zapraszam na kolejne spotkanie. No i do zobaczenia.
Dziękuję, dziękuję i wszystkim uczestnikom spotkania również dziękuję. Pozdrawiam, do zobaczenia.
Pozdrawiam, cześć.